Nie no, od kiedy są z przecinkami liczby w rozmiarach?
Jebać ligę. Czemu ja to odpaliłem?
To są dwi- dwa numery, pajacu.
Aha!
No.
Dobra.
Naprawdę.
I to jest kolejny dowód.
trzydzieści osiem cali trzydzieści dziewięć milimetrów.
Yy, nie mówisz w R K R? Yy, czaty, w ogóle taki fun fact, ja też przez większą część swojego życia nie potrafiłem mówić R i zmieniło się to w drugiej klasie gimnazjum, albo w pierwszej, kiedy grałem w, kiedy grałem w grę zatytułowaną Counter-Strike Global Offensive i się zdenerwowałem bardzo i wykrzyczałem, wykrzyczałem bardzo głośno kurczaczki.
Jak powiedział kurwa. No to ci mówiłem.
S? Wybrnąłem. I od tamtego momentu nagle umiem mówić R.
Ale to jest...
O dziwo. A przez całe życie nie potrafiłem.
Gdzie jest węgiel?
I byłem u tylu logopedów, czat.
Trzeba było się gwizdać nauczyć.
A umiem gwizdać.
No, a nie umiałeś wcześniej pewnie.
Umiem.
Kopię koal.
Ale kiedyś też nie umiałem.
No.
Grałem w kulki, w kółko i krzyżyk na tornadzie.
Bo jak się nauczysz gwizdać, to umiesz R mówić.
Jak w tornado... Serio?
Tak, tak mi powiedział.
Nie no, ja chodziłem do tylu logopedów. My straciliśmy tyle hajsu i czasu na to, a i mi żaden nie pomógł, nie? Wystarczyło zagrać w C S a. <laughs> I wszystko się naprawiło samo.
Gdzie jest kurcze pieczone żelazo?
Nie no, Audacity mi się włączyło.
Tak.
To jestem czad ja.
Jakiś problem?
Patrzcie, ja się budzę, powyję se chwilę
Czekaj chwilę, nie rób nic. Wchodzę na stream.
i idę spać z powrotem. S? Jestem zbyt leniwy, żeby wyć. A nie, wyję tam dalej, tylko że należąco. Wszyscy się obudzili. Ej, czat, to jestem dzisiaj ja.
Grzecznie obserwuję, czy mi się nie wyświetlasz po prostu.
Nie no, znowu Twitch troluje? Boże, jak głośno jest to wycie! Wilki są głośne, dlatego ja tak drę mordę.
No dobra, no i co?
No i se babka obudziła.
No i wilki.
Baba zaczęła wyć i wilki wyły razem z nią.
Chce ktoś w Robloxa zagrać? Bo nikt nie chce ze mną grać.
Ja nie mam pom- Ile to waży? Ile waży Roblox?
Nie waży. Nie wiem, ja napierdalam koal.
Mhm.
Nie no, czat, jak pobrać tego Robloxa? Nie da się.
W parkura pójdziemy zagrać, co ty na to?
Mhm.
Ja z chęcią. Roblox download.
Friendly fire. Idę okraść bank. Znaczy co?
Tu, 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 tu.
Co idziesz zrobić?
Dziecko to by się coś nie pomyliło.
Tu jest jakiś przeciwnik debil.
Lego na zawsze. Nie no, Lego jest pog, czaty. Czat, patrzcie, mamy Robloxa, no to gramy w Robloxa dzisiaj na streamie.
Nie graj z nim.
O, jest, jaki ty masz nick?
Graj w swój game.
Jaki masz nick, debil? Znaczy kolego.
Dodaj mnie, kurwa.
A nawet nie wiem, X K D chyba.
No, F, E V I X dwa K E duże.
Go nie dodawaj. No nie dodawaj go. Czemu Pawcio wpisałeś?
No i nie, jak to się robi?
No nie masz przyjaciół, dlatego nie możesz.
Make friends so you can invite them to play.
<laughs> Nie masz przyjaciół.
Musisz przyjaciół najpierw zrobić, a potem dopiero.
Nie masz przyjaciół, dobra, Pawcio mnie wyjaśnił.
No, bo musisz... X K D, dobra, już cię zapraszam. Co?
Werka, co ty robisz z tym telefonem?
Co?
Czekaj, co?
Ej, dobra, S jest ten parkour, ja już jestem u góry.
Właśnie.
A nie, bo to się zaczyna.
Jak to? Telefon przez okno.
No to...
No wczoraj prawie wy- wywaliła telefon przez okno. Właśnie, Mashiti, bo ty się wczoraj na mnie obraziłaś.
Co?
Co tam, Mashiti?
Dobra, Deksy, może zmieńmy mapkę, co ty na to?
A co się stało?
Już mi się nie chce.
To za trudna jest.
Nie no, ja tam nawet dojść nie mogę do tego momentu, gdzie się zaczyna skakać.
Ja pierdolę, ale to jest, nie wiem, jak specjalnie robisz?
Ale jak? No nie no.
Specjalnie to lami?
A jak to szybciej chodzić?
No drabina jest, kurwa. Po prostu.
Aha! <laughs> Dobra, nie było tematu.
Kurwa, ja pierdolę.
Nie, ja tam...
Zmieńmy.
Weź to zmień.
Ej, ty to specjalnie robisz?
Maciek, ty skoczyłeś chociaż na pierwszy? O, jestem!
Tak.
S? No dobra.
Dobra, Dexy, ty to specjalnie robisz, czy...
No nie!
Ej, ja tak na początku też nie mogę zrobić.
<laughs> Ej, początek jest chyba najcięższy.
Pawcio, zobacz czat.
O, Shrek dwa, set game.
Nie no, zostawcie Shreka.
<laughs> Gramy w Shreka dwa. Graj w Shreka dwa, nie pierdol.
<laughs>
Ale to jest kur...
W ogóle w bluzie siedzę.
<laughs> O kurwa, ale pam...
Werka, przecież gorąco jest.
pamiętam ten, pamiętam ten moment w Shreku.
Co się... Co się stało?
Pamiętam ten moment w Shreku dwa, kiedy Dexy skakał parkour.
<laughs> Nie no, nie da się tego zrobić.
Zmieńmy mapę.
No zmieńmy to, bo to jest nie do przejścia.
To jest do przejścia, tylko jesteś...
Nie.
Ja nie mam hitboxy zbugowane.
No ja bym to zrobił za was. Ja, ja, jakbym odpalił, to może bym to zrobił.
O, jestem! Ej, co mi się stało?
To się spina.
<laughs> S?
<laughs> On nie wie.
S? Nie no, że tego jest więcej?
Tego jest...
To proste.
Patrz, jak oni daleko skaczą stąd.
Tylko trzeba kamerę sobie dobrze ustawić.
Nie! Dobra.
Właśnie zastanawiam się, jak, jak kamerę ustawić.
Wow!
No ja, ja jestem pro parkury.
Wow, Maciek! Wow!
Pro parkurzystą jestem.
Zasłaniają te frajery.
W Robloxie.
Ale schizę mam czat. Aż wejdziesz na mapy i zobaczysz Sosnowiec. Werka dzisiaj będzie oglądany Sosnowiec. Na Street View będzie bez... Nie no, muszę przybliżyć trochę kamerę. O Jezu, niech...
O, czternaście widzów na Shreku.
Ja z pierwszej osoby lecę.
Ej, czternaście widzów na Shreku dwa.
A tak ogólnie, czy u nas na streamie?
Ogólnie.
Aj. O kurwa.
To jest jakaś dziewczyna ma więcej widzów od Dexego.
Jezus, co ty grasz? Oliwka, sam się zastanawiam, będąc szczerym. A że mama mi wbija do pokoju i się na mnie drze?
A że tobie?
No, że mi.
A że za co?
Że się drę. Że drę mordę.
No grasz w Robloxa.
Nie. Nie coś.
Mamo, gram w Robloxa, daj mi spokój. Muszę być adekwatny do... Muszę udawać wiek adekwatny do wieku graczy tej gry. Kocham cię za takie teksty. <laughs> Dzięki, za wyzywanie mnie ją kochasz. To jest przecież... Za, za, za dużego sensa mam dalej.
Masz problem.
Nie no, za mocni oni są. Czemu oni z laserów strzelają?
Wydaje ci się.
A, dobra, sorry. Spoczko, spoczko. Też miałam pisać. Spoczko, Oliwka. Dziękuję bardzo, że mi przypominacie. Nie no, czy wy możecie się uspokoić, kurde? Ja was nie widzę we...
No, pasowało.
Bleh.
Co?
Co?
Ja. Co?
Zwierzak.
No co ty?
Co ty robisz?
No ale co ty?
Nie no, co oni robią?
Nic.
Zwierzak, ale o co ci chodzi?
No co no?
Chcę jeść. Nakarm go.
Nie stać mnie. Za drogi gnój jest.
<laughs> Zakaz dokarmiania grubego.
No, czyli ciebie.
No nie no, czogata nam idzie.
Dobra, Dex, idziemy w ligę, bo też mam już dość tej gry.
No, wychodzimy, dobra, nie wytrzymałem nawet dziesięciu minut, czat.
Dobra. Jak chcesz, to możesz zobaczyć Discorda.
Discorda, już zobaczę.
Możesz, ale nie pokazuj ludziom.
Nie pokazywać ludziom.
Chłopco zmienia z Robloxów na ligę.
No debil.
Siema, Antek.
Co ty, Antonio, powiedziałeś?
Jezus, ja byłem w szoku.
Mówię, że chłopco zmienia z Robloxów na ligę.
No. Jeszcze gorzej, nie?
No.
No, siema. Chłopie, ja tu już byłem jakiś czas.
Werka ma nowe buty.
No tak.
Ej, fajne. Jakbym był babą, to bym takie nosił.
Tak było, że byłeś.
Patrzcie, czat. Proszę grać. Nie no, Werka, ja już nie wytrzymuję w tej grze psychicznie. Roblox jest too much for me. Ładne buty, jakbym był babą, to bym takie nosił. Bez kitu.
Ty, kupię se tak.
To mi kup. To se kup, Dex.
Ej, Burzy. Patrz.
Co? Ej, kup...
Kupię se takie.
My takie.
Maciek, kupmy se meczujące buty. Kupmy.
Nie, patrz.
<laughs> Czemu nie?
Jaki masz rozmiar?
Zależy.
No ja też zależy, ale tak mniej więcej.
Tego zależy.
trzy dziewięć czterdzieści.
Jak to trzy dziewięć?
Dobra. Może być.
Co? Myślałem, że to ja mam małą stopę.
Może być taki.
Masz Instagrama?
No kupujemy takie czterdzieści i kupujemy takie same,
No.
Owszem, mam, Oliwka.
tylko że niebieskie i się zamieniamy po jednym.
No.
Owszem.
Ty, dobre.
Nie no, że ja bym miał nie mieć, jestem siedemnastolatkiem w dwudziestym pierwszym wieku.
Robimy to.
<laughs> Jestem za.
Werka, gdzie je kupiłaś?
Masz takie same płytki, tak jak ja.
Właśnie. Linka od razu.
I to jest odcień
Nagrywam. <laughs>
Co?
niebieski.
Jakie płytki? Godziny rozmiaru szukałam i są rozmiar za małe. <laughs> Nie no nie.
Jaki to jest rozmiar? Jak czterdzieści to bierzemy. <laughs>
<laughs> A że Werka ma takie płytki, a podasz?
Nie no, wątpię, że to...
Nie no, że ja mam wam czat Instagrama podawać? Mojego normalnego?
Ja dam, ale z dopłatą.
Nie no. <laughs> No Zwizak ewidentnie głodny czat.
No. Ja też.
Nie, już tam daję. Nie. P P.
A że kurwa, ja ligę odpaliłem, jak ja
Na tym stanęło.
Mam trzydzieści osiem przecinek trzydzieści.
to zrobiłem.
Nie no, od kiedy są z przecinkami liczby w rozmiarach?
Jebać ligę. Czemu ja to odpaliłem?
To są dwi- dwa numery, pajacu.
Aha!
No.
Dobra.
Naprawdę.
I to jest kolejny dowód.
trzydzieści osiem cali trzydzieści dziewięć milimetrów, kurwa, nie?
Kolejny dowód, że keday jest najebany. Sexy.
Ej, ale ja jestem pod wrażeniem Pawcia. Przez wszystkie streamy, kiedy jestem trzeźwy, nic, nie, znaczy mówi za każdym razem, że jestem na, na ten. A jak był jeden stream, tylko wam nie powiem kiedy, kiedy mi się zdarzyło wypić soczek jabłkowy, a nie
Ja wiem chyba.
Ej, to w miarę niedawno było.
wodę, to Pawcio nic nie mówił.
No po, po co?
Ej, czekaj, kiedy wysyłałeś to, że piłeś? Czekaj, albo wczoraj, albo
A sok jabłkowy?
Te,
przedwczoraj na snapie.
no to
No skończył mi się już sok jabłkowy.
Co?
teć nie działa, gościu.